Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana. Dzień dobry, wasza wysokość. Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku. No, śmiało. Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek. Władco, czy mógłbyś obniżyć podatki? Ot, choćby troszeczkę. Horrendalne podatki. Och nie, znowu to samo. Nie wiem już, skąd mam brać na to pieniądze. Błagam cię, obniż podatki, wasza wysokość. Muszę przyodziać w coś moje dzieci. Dzień dobry, wasza wysokość. Ależ ogromna łapówka. Dziękuję ci, wasza wysokość.
Spichlerz jest zapełniony, mój.
Na pewno stać cię na to, aby tyle nam płacić, ser? Jesteś najbardziej szczodrym władcą na tej ziemi, sir. Jeśli nadal będziesz mi tyle płacił, to wkrótce kupię drugie krzesło do domu. Bez racji żywności? Mój panie, chyba się pomyliłeś. Twój lud głoduje, wasza wysokość. Co? Nie wydają żywności? Wszyscy pomrzemy. Podwójne racje. Fantastyczna sprawa. Ostatnio mamy tyle jedzenia, że robię się tłusty jak świnia. Brak mąki, mój panie.
Brak krów, mój panie. Brak chmielu, mój panie.
نزحف. سنترك حالا. هلم. نزحف. سنترك حالا. هلم. نزحف.